Cześć, witajcie kochani. Przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Tym razem chciałabym się z Wami podzielić moimi ostatnimi kartkami. Będą to kartki wykonane na papierach Lemoncraft, które zrobiłam ostatnio. I zaczniemy od takiej karteczki z oknem. Zainspirowała mnie do jej stworzenia Emilia Sieradzan i robiłam ją według tutorialu, który właśnie znalazłam na jej kanale, który bardzo, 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 bardzo lubię. <laughs> Kartka z okienkiem jest zrobiona z papierów z kolekcji Sense and Sensibility, utrzymana w kolorach takich brązowo-beżowo-niebieskich. Jak widzicie, są dwie warstwy, jak zazwyczaj. Jedna podniesiona na kosteczkach, potuszowana brązowym tuszem. Dalej mamy okienko wycięte z wykrojnika, które gdzieś tam kiedyś od kogoś dostałam. Okienko nam się tu trochę odchyla i mamy tutaj inny wzór papieru z tej kolekcji i koronkę. Dalej mamy napis, najlepsze życzenia. To jest z jakichś pasków, ale zabijcie mnie, nie mam pojęcia jakiej firmy. Okienko jest ozdobione kwiatami. Są kwiaty wiśni z Wild Orchid Crafts i tutaj mamy margaretkę niebieską, a oprócz tego są jeszcze beżowe różyczki. Te różyczki to są gdzieś w jakimś sklepie tutaj, takim zwykłym, przemysłowym kupione. I listki wycięte też z wykrojników. Trochę bawełnianej koronki niebieskiej, sznurki brązowe i trochę sizalu. Całość jest ozdobiona gesso czy gesso, nigdy nie wiem, jak to się mówi, białym i brokatem, też białym. I to w ogóle z tego jestem strasznie dumna, bo ja generalnie jeszcze do niedawna nie używałam takich mediów w ogóle w swoich kartkach, a dzięki tutorialom Emilii Sieradzan zaczęłam troszeczkę bardziej odważnie podchodzić do tego. Cała karteczka się prezentuje tak. No, mi się podoba. <laughs> Mam nadzieję, że Wam też. Kolejna kartka. To jest kartka wykonana z, no łap ostrość, z kolekcji z Yesterday. Zostało mi trochę skrawków. Postanowiłam zrobić taki patchwork, czy też nie wiem, jak to się mówi. Wybaczcie, jakąś anglistką nie jestem. <laughs> W każdym bądź razie to jest taka kartka z kwadracików. Tło stanowi papier z Mintay by Carola. To jest chyba z Bloomville, ta biała cegiełka. Natomiast te kwadraciki to jest właśnie Yesterday. Tutaj mamy taką fajną panią z die-cutów z Scrapmir.
Napis to jest chyba Studio 75, jak się nie mylę. Pani jest podniesiona na kosteczkach i jeszcze na serweteczce takiej fajnej białej. A obok kompozycja kwiatowa, magnolia wiadomo, Wild Orchid Crafts. I tutaj mamy takie kwiatki z foamiranu, karczochy. Mamy taką fajną wstążeczkę, taką vintage'ową i troszeczkę starej firany i sizalu. Dalej mamy jeszcze motylka, w sumie to dwa takie same motylki. To są właśnie chyba z tych elementów nawet do Yesterday chyba przeznaczonych. I jeszcze tutaj nam się schowało taki o kryształek. Taka kartka shabby chic. Chyba tak można powiedzieć. I ostatnia kartka to jest wykonana niedawno przeze mnie. Taka kartka z wróżkami, elfami. Na papierach Sense and Sensibility też, a tło stanowi papier Small Wingless Shop. Tutaj mamy taką grafikę wróżek, elfów. Nie mam zielonego pojęcia, kto jest jej autorem. Wydaje mi się, że była to pani Emma jakaś tam, ale odcięłam niestety fragment, na którym był zapisany autor, a kilka takich wróżek kiedyś dostałam od kogoś. No, są na takim śliskim papierze, trochę wytłaczanym. Nakleiłam je na karton dodatkowo. Co tu jeszcze dodałam? No tu jest taki miszmasz, bo jest i są rozdarcia, i jest postarzany papier. Są liście drewniane, potuszowane z papierowego potwora. Są liście z wykrojników. Te kwiatuszki ozdobione też właśnie, jak widzicie, teraz chyba to widać, trochę brokatem. Dostałam od Joasi Ryby, za które bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo mi się tutaj przydały w tej kompozycji. Tu jest jakieś małe drewniane serduszko, są takie brązowe cekiny, troszeczkę sznurka, wstążeczki, napis najlepsze życzenia, też potuszowany i też nie wiem, skąd on jest. Może z galerii papieru, ale pewna nie jestem. O, tutaj też jest trochę brokatu. Zobaczcie, trochę tak się to mieni. Częściej zdecydowanie teraz sięgam po takie media, na razie delikatne, jeszcze szczerze mówiąc, no nie jest to moją mocną stroną. Szukam cały czas wskazówek, jak zacząć tą swoją przygodę z mediowaniem, ale już trochę właśnie dzięki tutorialom Emilii Sieradzan zaczęłam odważnie podchodzić do tego i rzeczywiście fajny jest efekt, jak troszeczkę się doda jakiegoś brokatu, czy trochę chociażby gesso białego. Fajnie to wygląda. Cała karteczka się prezentuje tak. Nie wiem, czy to teraz widać. O, chyba widać.
No i do tego dwie koleżanki. Wszystko na papierach, głównie na papierach z Lemoncraft. Są tutaj właśnie jakieś małe dodatki z innych marek, ale Lemoncraft zdecydowanie był tutaj najważniejszy. Uwielbiam tworzyć na ich papierach. Są uniwersalne, świetnie pasują do takich romantycznych prac, jak i do vintage'owych, jak i do prac w stylu shabby chic. Na wiele, wiele okazji. Te kartki są takie uniwersalne. Jak widzicie, najlepsze życzenia i serdeczności to generalnie nadaje się na każdą okazję. Dajcie znać, czy przypadły Wam do gustu te moje twory. A ja dziękuję Emilii Sieradzan za bardzo inspirujące tutoriale i zaglądam cały czas. Do następnego filmiku. Pa, pa!